Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga, a dzisiaj robimy One Dip Makeup Challenge. Powiem Wam, że trochę się stresuję. Nie wiem w ogóle, wiecie, jak to ugryźć wszystko, no ale nic, będziemy próbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a zanim to zostawcie subskrypcję na moim kanale i napiszcie w komentarzach, jakie challenge chcielibyście jeszcze u mnie zobaczyć i ja wszystko sobie spiszę i będę po kolei robić. Więc przechodzimy do filmu. I tak, o co tutaj ogólnie chodzi? One Dip Makeup Challenge, czyli jak mamy taką pompeczkę, to taka jedna pompeczka musi mi starczyć na wykonanie całej twarzy. Tak samo jest z podkładem, tak samo jest z cieniami, czyli nakładam sobie na pędzel jak najwięcej cienia i to musi mi wystarczyć na oba oczy. No i będę robić tak, żeby ten makijaż jakkolwiek wyglądał. Specjalnie wzięłam sobie paletkę, która jest mocno napigmentowana, więc będziemy kombinować. A ja zaczynam od Unicorn Tears i to jest w takim, wiecie, z taką pipetką, więc myślę, że z tym nie będzie problemu, jeżeli chodzi o całą twarz. Wzięłam lusterko, bo oczywiście, jak wiecie, ja lubię zapominać o lusterku. Także nakładam primer jako pierwszy. No i mówię tutaj, o, nie ma problemu, nawet za dużo. No i faktycznie to poszło szybko, tu nie było z tym żadnego problemu, ale przechodzimy teraz do podkładu. Podkład wzięłam sobie taki. Ja ogólnie nie mam za dużo podkładów, wiecie, właśnie z pompką czy z czymś, więc wzięłam sobie taki podkład, tylko sobie wstrząsnę tak, żeby on był na dole i po prostu wycisnę go sobie na rękę i tyle, ile wycisnę na jeden raz, będzie musiał mi starczyć na całą twarz. Myślę, że tutaj też nie będzie jakiegoś wielkiego problemu. Dobra, tyle mam, dosyć sporo, ale lepiej za dużo niż za mało. I ja go sobie rozetrę najpierw, o, tak palcami. O, mówiłam, że dużo wzięłam. I to chyba starczy? No, bez problemu. Ale chyba mam za jasny kolor? Nie. Damy więcej bronzera. Dobra, podkład i primer poszły naprawdę szybko i sprawnie. No i teraz korektor. Korektor sobie wzięłam Catrice Liquid Camouflage. Mam nadzieję, że z nim też nie będzie jakiegoś większego problemu. Dobra, muszę jakoś to wygrzebać jak najwięcej stąd. Jest całkiem dużo. Damy radę. Dobra, pod oczy i trochę tutaj. Słuchajcie, ja myślałam, że to będzie jakiś bardzo trudny challenge. Na razie sobie daję radę, ale zobaczymy, co to będzie, jak przyjdzie na przykład do oczu. Albo, o Jezu, bronzer, <gasps> puder. Będę musiała jakoś sobie ten puder nałożyć. Ale na razie idzie dobrze. Nie zapyszajmy tego. No to to mamy. Puder. Wzięłam sobie też jakiś taki sypki puder. To jest Bell Let It Bake. No i zastanawiam się, jak to zrobić. Czy to zrobić gąbeczką? Może pędzlem, może po pędzel pójdę. Założyłam sobie jeszcze opaskę i mam pędzel. No i teraz tak, tutaj w tym wieczku jest dosyć sporo tego, więc myślę, że tak sobie jakby powbijam ten puder. Trochę za dużo. Dobra, strzepnę trochę, bo faktycznie za dużo zdecydowanie. Ja będę cała w tym. To powinno wystarczyć.
Okej. O! Wiecie, teraz tutaj pudru lata. Ale poszło! I jeszcze mam trochę na pędzlu, także wykorzystam to, co tutaj mam. No dobra, przechodzimy teraz do bronzera. I bronzer też sobie wybrałam taki, wiecie, taki mocniejszy. Sobie też tak, wiecie, o. Dobra, chyba pójdzie. Widać coś, coś widać. O, chyba za mało, za mało wzięłam, nie! <laughs> W kamerze to nie wygląda tak źle, ale on był troszeczkę brudny, to może <laughs> coś tam jeszcze wydobędę. Dobra, zostawiam tak. Rozświetlacz też, słuchajcie, wzięłam sobie najmocniejszy, jaki mam. To jest ten taki rozświetlacz do strobingu. Kiedyś było bardzo popularny, on jest mega mocny, dlatego sobie wezmę może ten. I też go tak wetrę w ten pędzel. Dobra, będzie ok. Nawet za dużo wzięłam. Z rozświetlaczem też poszło gładko. Fajno. Brwi. Chciałam zrobić tak jak zawsze cieniem, ale stwierdziłam, że te cienie nie są takie, wiecie, aż tak, nie mają takiego dużego pigmentu, więc wzięłam sobie żel do brwi z Gen Z. No i zobaczymy. Dobra, tylko sobie też tak postaram się jakoś nałożyć tego więcej w środku. Dobra, najpierw zrobię tak, wiecie, na szybko. Nie, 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 nie kończ się, nie kończ się. Nie są to najpiękniejsze brwi, ale no, <laughs> dają radę, no. Z tą brwią mi coś nie wyszło. Teraz was troszeczkę zbliżę, bo przejdziemy do oczu, tak żebyście więcej widzieli. No jeżeli chodzi o oczy, to wybrałam sobie paletkę taką fioletową z Colourpopu i ona naprawdę ma mocny pigment, dlatego sobie ją wybrałam. Wezmę sobie, może zacznę od tego jasnego różu i tak sobie, wiecie, tak wbiję sobie ten kolor pędzel, żeby go nie oderwać. Dobra. Nie mam pojęcia, co zrobić na tych oczach. Nie wiem, zrobię to, co zawsze, nie gniewajcie się na mnie, ale zrobię to, co zawsze. Zacznę tak, trochę tu nałożę. I wyblenduję trochę do góry. No nie jest źle, słuchajcie, ja myślałam, że ten challenge, wiecie, będzie taki, ja się będę tak stresować, że tutaj ten, tu mi nie wychodzi, tutaj coś nie ten, tu mi nie wystarczy. Chociaż wiecie, nie mówię hop, ale na razie jest bardzo dobrze. Wyblendowany. Gituwa. A teraz wezmę sobie ten ciemniejszy, tylko sobie tak wbiję.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie! Nie! Czy wy widzieliście, co ja właśnie zrobiłam? <laughs> No dobra, no to może zrobię dolną powiekę. <laughs> Czy wy to widzieliście? Nie mogę. Dobra. Nie. <laughs> Brawo, Kinga. Brawo. Słuchajcie, no wygląda to tak jak tamten jasny cień, no ale... No dobra, to teraz ciemny cień i wezmę sobie ten kolor. I zanim przyłożę, odwrócę tak, żebyście wy widzieli. I teraz pakuję. Myślę, że będzie ok teraz. O, widzicie? To jest to, o czym mówiłam.
No, z tym nie będę miała problemu. Dam też trochę na dolną powiekę. No, z tym kolorem naprawdę nie było problemu, ale teraz widzę, jak mam to niewyblendowane. <laughs> Dobra, wezmę sobie czysty pędzelek. No i dobra, mamy to. Nie było tak źle, jak myślałam, poza tym jednym małym failem. Ale teraz przyszedł czas na jakiś błysk, co nie? Aby coś się świeciło. No i się teraz zastanawiam, który z tych kolorów wziąć. Może ten środkowy, on jest taki jasny. Teraz też muszę jakoś tego palca tam, wiecie, tak mocniej. Staram się, wiecie, jak najwięcej zebrać. No, nie jest tak źle. Trochę tu na dół, wiecie, że ja tutaj lubię zawsze sobie na dolnej powiece jeszcze dawać. Trochę się mało świeci, ale co z tego? Wiecie, że kiedyś tak się lubiłam malować na co dzień? Taki mocny, mocny fioletowy albo taki różowy makijaż z takim wielkim błyskiem. Kiedyś tak się lubiłam malować na co dzień. Teraz mi przeszło. Chociaż kto wie, może mi to wróci. Ale oczy mamy. No słuchajcie, no ja jestem w szoku. W szoku jestem, że to wyszło. Mam teraz ogólnie jeszcze eyeliner, wzięłam sobie w takim bordowym kolorze. Czy będzie pasować? Będzie raczej. Także lecimy z eyelinerem. No i tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej. Halo? <laughs> Zepsuł mi się właśnie eyeliner. Nie mówcie, że on mi zaschnął. Nie, aj, dobra, i to nie jest ten, ja tylko sprawdzam, czy on mi nie zaschnął, ale nie. Dobra, eyeliner naprawiony. Ostatecznie one dip. Zbieram do środka, mam nadzieję, że to coś pomoże, ale... To robimy krechy. Dobra, zrobię z drugiej. <laughs> Trochę krzywe, no trudno. Dobra, druga strona. Dobra. Ej, no naprawdę, pomijając fakt, że są krzywe, to naprawdę daje radę. Dobra, zrobię sobie te kąciki moje, może jeszcze starczy mi eyelinera. O, chyba już nie. Dobra, nie mam już, nie robię, nie robię. Już nie skończył mi się eyeliner na pędzelku. Mamy to. Mamy oczy skończone! Ej, nie, ja się tak cieszę, jeszcze w sumie tusz. No dobra, szybko podkręcę, albo wiecie co, ja poczekam, aż to wyschnie, żeby tu nic nie zniszczyć. Dobra, rzęsy podkręcone, więc lecę z tuszem do rzęs. Też postaram się wyciągnąć jak najwięcej. Dobra. No to lecę. Zacznę tak, wiecie, tak samo jak poprzednie, że trochę tutaj nałożę, trochę tu nałożę. Dobra, druga strona. A teraz przód i dół. Ej, no nie jest źle. No słuchajcie, ja naprawdę myślałam, że tutaj będzie jakieś nie wiadomo co, że to totalnie nie będzie nic tutaj wychodzić. A jest git. Ja jestem może stworzona do takich challenge'y.
Także piszcie mi propozycje w komentarzach. Fajnie mi się robi taki challenge. Tak, piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Jaki challenge na moim kanale. Ej, no naprawdę, no kurde, co tu się dzieje? Ja tu liczyłam na jakieś naprawdę mocne faile, a tu mi cały czas wszystko wychodzi. Jestem w szoku. Ja po prostu muszę robić challenge, bo mi zawsze wychodzą. <laughs> Ja naprawdę, ja liczyłam po prostu, że wy tutaj będziecie się mieli z czego śmiać. A to wyszło znowu jakieś takie zwykłe coś. No i dobra, skoro to mamy zrobione, to ostatnią rzeczą jest pomadka. Wzięłam sobie taką pomadkę z Catrice. Wyostrz się. Halo, taką pomadkę z Catrice sobie wzięłam. No i teraz też, jak zawsze, zbieram wszystko, co mogę. <laughs> Trochę mało, ale powinno wystarczyć. A. Co tu więcej mogę zrobić? No challenge wyszedł. Myślałam, że będzie źle. Wyszło całkiem, całkiem fajnie. Dajemy sobie opaskę. No i co myślicie o moim challenge'u? No wyszedł, naprawdę wyszedł dobrze. Ja się tak obawiałam. Wszystko wyszło git. Makijaż też nie wyszedł źle. Naprawdę nie wyszedł źle. Także dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten makijaż podoba, jak się ten challenge Wam podobał. I dajcie znać, jakie challenge chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim kanale. Wpadnijcie także na mojego Instagrama, to Wam się pojawia Kinga Beauty. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję. W komentarzach napiszcie to, co Wam wcześniej już mówiłam. A ja jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!